Dzień dobry Państwu. Ja, ja potrzebuję pomocy, Karol. Z lekkostronniczym. Proszę mi pomógł.
E, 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 Ziobro! Pomogłem?
No, już jest śmiesznie. Pytanie mam do ciebie, a właściwie widzowie mają pytanie do ciebie. Chcieli zapytać widzowie się, czy nie chciał ciebie i mnie, czy nie chciałbyś, albo czy nie chcielibyśmy wspólnie mieć skrytki pocztowej, żeby można było nam wysyłać rzeczy.
Mhm. Chcieli się widzowie zapytać kogo? A. Chcielibyśmy. Ja bym chciał. A moglibyśmy to zrobić, tylko wtedy się trzeba bujać do tej skrytki pocztowej.
Tylko musimy to przeanalizować, Karol, bo raz, że bujać, a dwa, myślę, że tego może być dużo i gdzie będziemy to wszystko trzymać.
Mhm.
Powiem tylko tyle, że słyszymy, przegadamy z Karolem poza kamerą, rozmówimy się, pójdziemy do naszej rozmównicy tutaj.
Dobrze, dobrze, dobrze. Więc kibel. To jest, to jest...
To mówię.
Włodek chciałby wam puścić to wideo, które ja wynorałem.
Wyciorałeś? Ale kurde, mikrofon był w twoją stronę, patrz. A nie, to w moją stronę.
Skończmy już, kurwa, ruszanie tym mikrofonem co odcinek, błagam. Ten mikrofon się nie rusza nawet o milimetr.
Właśnie, że się poruszył i teraz jest lepiej. A co mieliśmy obejrzeć? Aha, to mam włączyć?
Mieszkańcy Warszawy, mam dla was krótkie przesłanie.
Tak, co jeszcze raz.
<laughs> Czemu cofasz?
Mieszkańcy Warszawy,
Bo nie było, było przerwanie, było dobrze słuchać, co on powiedział.
No wiadomo, co powiedziałeś, jest napisane tutaj w tytule. Wasze miasto to polska Sodoma.
Nasze miasto.
wasze miasto to polska Sodoma.
No taka jest prawda.
To do ciebie, Karol.
To już do pana Rafała Trzaskowskiego.
Aha.
Przecież on krzyczał, to moje miasto.
Warszawa swoimi bezbożnymi prawami i grzesznym stylem życia demoralizuje cały kraj.
To jest prawda. To jest akurat prawda, to się muszę zgodzić.
Warszawa,
W sensie, jakkolwiek memiczno śmieszne to jest, generalnie się zgadzam.
Warszawa po raz kolejny zostanie zniszczona, jak za powstania warszawskiego.
O.
A nawet jeśli zostanie zniszczona, to pan to mówi takim tonem głosu, jakby pan chciał, żeby była zniszczona. Nie powinien pan chcieć, żeby nie została...
Bardzo dobra analiza wypowiedzi naszego <laughs> Macieja Modzelewskiego, muszę ci powiedzieć.
Skala zgorszenia i grzechów obecnej Warszawy przekracza bezprawie tej przedwojennej.
Tak. Tak. Przekracza.
Przede wszystkim aborcję, homoseksualizm, związki cywilne i grzechy nieczystości.
Jak, czy, czy do związków cywilnych nie należą różne umowy cywilnoprawne?
Grzechy, te grzechy, które pan wymienił, dotyczą nie tylko Warszawy, wydaje mi się.
<laughs> One dotyczą Warszawy przede wszystkim.
Ostatni z wymienionych, grzechy nieczystości, wydaje mi się, że one dotyczą całej Polski.
Mm-mm, nie Warszawa.
Trzeba by z księżmi pogadać, ale jestem w stanie się założyć, że ludzie w całej Polsce spodziewają się z tego samego.
Oglądałem filmy dla dorosłych. Mów głośniej, chłopcze!
Nie widzę ze strony narodu polskiego żadnej skruchy, żalu za grzechy czy narodowej pokuty.
Hmm. Chciałem, żebyście zobaczyli, że my to tak naprawdę to tak oglądamy, nie? <laughs> Powiedz mi, Włodeczku, jak ty się ustosunkujesz do tego? Jaka jest twoja mocna opinia mocno stronniczych?
Moja opinia co do tego nie będzie słowna, ona będzie graficzna.
Bardzo proszę. <laughs> Czekałem na to.
Zobacz, co widać w odbiciu oka.
Zobaczcie, jakby to jeszcze wyostrzyć, to dokładnie widać tutaj odbicie Rafała Trzaskowskiego, który się kłóci z D J-em.
To jest grzech właśnie.
Moje miasto, weź troszeczkę pod uwagę.
Weź to troszeczkę pod uwagę.
Ale czy ta muzyka jest zła? Nie no, ona jest genialna!
Ona jest genialna! Więc przenosimy się dzisiaj gdzie, Włodeczku?
Aha. Do Rosji. Znaczy,
Rosja. Nasz kraj.
ja w ogóle jadąc tutaj, z, z, myślałem o Putinie.
Myślałeś o Rosji?
Jak, jak, jak oni...
<laughs> Ja bym chciał to zobaczyć, jak jedziesz.
Jak oni to wykon...
Jedziesz świeżo pojedzony McDonaldem, jedziesz tak, a ten Putin. I o czym pomyślałeś, no?
I tak się, jak oni to wykoncypowali, że Putin jest tak długo prezydentem? W sensie...
No zmieniał prawo w trakcie rządzenia.
Ale to właśnie nie jest tak, że demokracja uniemożliwia właśnie takie, że zmienianie prawa?
Przegłosowywał. Nie, bo nadpisujesz jakby jeden dokument innym.
No tak jak już mówimy o Rosji, to chcielibyśmy wam powiedzieć o panu, który się nazywał...
Właśnie, jak on się nazywa? Jezus Chrystus.
Nie, Siergiej Torop.
Co znaczy trop?
Że Torop. I on został zamknięty do więzienia. Ma pięćdziesiąt dziewięć lat.
Świetny z rosyjskiego.
pięćdziesiąt dziewięć lat Siergiej Torop. Znany również jako Wissarion. Czy znacie ten, ten, ten imię? Siergiej Torop jest twórcą i przywódcą, albo był, albo jest, znaczy zawsze będzie. Twórcą i przywódcą sekty nazywanej... Sekty.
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 Sekt.
Kościołem Ostatniego Testamentu. I uważa się go za kolejne wcielenie Jezusa.
Znaczy on sam siebie uważa oraz kilka osób, które zdecydowało się za nim pójść.
Nie. I nie kilka. Dużo osób. Swój kult prowadzi od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, o, czyli zaraz po transformacji, bo to akurat wtedy, bo każdy może co chce, w sensie kapitalizm, w sensie jak masz jakiś dobry pomysł na biznes, no to rób go.
I to szanuję. Wszystko. Kapitalizm jednak zniszczył nawet religię.
Więc od dziewięćdziesiątego...
<laughs> Nice.
I zobacz, ale zobacz, ci ludzie się cieszą.
Wiesz, on wygląda jak David Guetta.
David Guetta.
No wygląda jak David Guetta.
No, <laughs> no.
No, no bad. David Guetta zszedł z niebios, by dać nam dobre bity.
Raczej to David Guetta. No.
Jest dla mnie niesamowite, że potrafią się nadal tworzyć od zera takie struktury parareligijne, gdzie ludzie idą za jednostką, która żyje i wierzą w jej słowa.
No.
No to jest niebywała sprawa dla mnie.
No nie bywała. Wystarczy pisać Google Jared Leto sekt.
Ale no nie, no ja się zastanawiam czasem, czy jakbym ja przyjechał do takiego miejsca, nie? I siadłby Jared Leto albo ktoś inny i by zaczął mówić, to czy ja bym dał się oczarować? Czy ta aura miejsca i charyzmy prowadzącego?
Ty nie, ty nie, ty nie, nie.
Kurde, szkoda.
Ale okazuje się, że nie można sobie tak po prostu prowadzić sekty bezkarnie, bo mogą cię zatrzymać służby.
Okazuje się. Ale to w Rosji, nie?
Zresztą, co ja tutaj będę dużo gadał. Zobaczmy może materiał, bo my już umiemy się komunikować z reżyserką, to Karol, puść materiał.
Także teraz przenosimy się do Rosji, żeby zobaczyć materiał z zatrzymania Siergieja.
Bardzo, bardzo prosimy materiał.
Bardzo proszę. Dostaję sygnał, że aha, przepraszamy, możemy puścić tą planszę i zapraszamy na materiał.
To...
No David Guetta idzie na koncert, on ma, ma ciuszki takie luźne.
Ale w ogóle, no już powiedziałem, o to, ten pan, o to, on nie wygląda jak ten pan tutaj.
Tak.
Tu wygląda tak dużo bardziej uśmiechnięty, jest taki czarne włosy, a nie, nie... Tutaj wygląda, jakby coś zrobił źle. Patrz, do helikoptera go sadzają.
I to takiego porządnego, wielkiego wojskowego helikoptera, nie?
To tak ku przestrodze dzieci pokazujemy wam te filmy, że jakbyście kiedyś mieli taki plan, pomysł.
Nie zakładajcie sekt.
A tu już w ogóle inne uciuszki. To jest ten sam gość? O nie.
To nie, to jest dwóch typów!
Co?
Tak, to, to, to są ci, to jest David Guetta, a to jest, to, to jest Jezus.
A to jest kto?
To jest jego David Guetta. A, to jest dwóch różnych typków.
Torop, zanim został Jezusem, pracował jako milicjant. O, to ciekawe, nie wiedziałem.
Czyli swoi po niego przyszli dzisiaj.
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku odbył sześćdziesięciodniowy post, w którym ogłosił się kolejnym wcieleniem Jezusa i zaczął tworzyć sekty, która opiera się na prawosławiu, ale czerpie też z buddyzmu. Wyznawcy Wissariona wierzą między innymi w reinkarnację, nie piją, nie palą, to akurat dobrze, próbują być samowystarczalni. No, to nie jest najważniejsze w życiu. Sprzeciwiają się też nadmiernej eksploatacji planety. Bardzo słusznie. Tak, zatrzymanie Toropa było skrupulatnie zaplanowane. Tak jak L S yy, od poniedziałku do... <laughs> Służby zatrzymały go na Syberii, jak ta gra. W akcję zaangażowano cztery helikoptery, bo na dwie osoby cztery wydaje się sensowne. Torop oskarżony jest o czerpanie zysków z nielegalnej działalności i wyłudzanie pieniędzy od członków sekty. Poza tym Wissarion miał stosować przemoc fizyczną, czyli bicie współprowadzących i psychiczną, na przykład głupi jesteś, twoje dzieci będą głupie, <laughs> wobec swoich wiernych.
Ałaj! Nie będę miał dzieci.
Podobne zarzuty usłyszeli dwaj współpracownicy Toropa, cała trójka trafiła do aresztu, czy jeszcze trzeci.
А почему после стольких кричащих фактов и рассказов о жертвах тоталитарной секты Виссариона силовики в город Солнца нагрянули только тридцать лет спустя?
O! O to mi chodziło. No jak to takim się tonem mówi, to jest, brzmi przestępczo, nie?
Олег.
No, to brzmi, brzmi nielegalnie.
Bardziej przestępczo. Brzmi bardzo nielegalnie, jak się mówi takim tonem.
<laughs> Karol i Włodek od dziesięciu lat zbierali pieniądze od swoich widzów. Niczego nie spodziewając się widzowie wpłacali pięćdziesiąt złotych miesięcznie ze swoich podatków.
Z twoich podatków. Ale to nie jest koniec.
To nie jest koniec?
Nie, to nie jest koniec. Bo mamy jeszcze jednego typa, co wyjaśnia, ale tym razem przepowiedni Nostradamusa.
A to nie wiem, Karol, czy damy radę.
Kontynuując w tym tygodniu temat żółtych napisów.
Co?
Wielki król grozy nadejdzie z nieba, ożywi z powrotem Dżingis Khana przed wojną i po niej króluje. Nie z Hiszpanii, ale ze starej Francji będzie wybrany na trzęsący się statek.
Powiem ci, jesteś bardzo złym widzem tego typu materiału, bo to jest specjalnie tak zrobione, żeby cię przestraszyć, a ty się z tego śmiejesz.
Ale jeszcze uważam, że powinno być przejście do wyciszenia, powinno być takie innuendo, takie przejście i, i w tym momencie jest takie la, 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 la.
Też mieliśmy odcinek o tym.
<laughs> To powinno być to i ja bym się też bał.
Co jest zapisane w przepowiedni?
Zapisane w przepowiedniach.
No przepowiednie.
Tytuł. Szok. Złamał szyfr Nostradamusa, poznał imię ostatniego antychrysta, Peter Novotny V T V. Zobaczcie, bo to chodzi o to, żeby zobaczyć i posłuchać Petera Nowotnego.
I przejrzyjcie na oczy.
Bardzo proszę.
Dobry wieczór Państwu, witam bardzo, bardzo serdecznie.
Dobry wieczór Państwu.
Dzisiejszego wieczoru poruszymy ważny temat, nawiązujący poniekąd do programu o przepowiedniach Nostradamusa,
Bo, bo ty nie, nie zwracasz uwaga, uwagi na ten wielki k***a zegarek, który odlicza czas do końca świata.
Ja nie wiedziałem, że on odlicza czas do końca świata.
który prowadziła nasza koleżanka redakcyjna i w tej chwili też siedzi tutaj u nas w redakcyjnym studio.
To jest no taki wielki zegarek? Ale zamaskowany będzie, od razu wam powiem, Peter Novotny.
A na potrzeby no, ukrycia tożsamości, ponieważ temat będzie dzisiaj na pewno intrygujący, interesujący.
No bo, no dobra, jakby się odsłonił, kto może mu zagrozić?
Nie ma rząd światowy, który na pewno poluje na każdego, kto potrafi poprawnie rozczytać przepowiednie Nostradamusa.
Mm, nie wydaje mi się.
No Włodek!
Dzisiaj, Peter, słuchaj, bardzo ważny temat. Od jakiegoś czasu interesujesz się tym.
Nie interesuje. A to, to musisz być ekspertem.
A ja bym chciał wiedzieć, ja bym chciał wiedzieć, <laughs> ja bym chciał wiedzieć, od kiedy się pan tym interesuje, bo wygląda na młodego człowieka.
<laughs> Siedziałem trochę, poczytałem. Nie, przecież jest pod przebraniem. Jak to jesteś w stanie to rozpoznać?
Ej, dopiero zauważyłem, on ma chyba perukę.
Chyba? I dopiero teraz zauważyłeś, że koleś ma najchujszy tupecik pod słońcem? Ty to zauważyłeś dopiero teraz? Włod?
<laughs> To może być...
To może być peruka. No dobrze, niech pan Peter Novotny powie nam.
Znowu mnie brzuch boli. <laughs> I te kwiaty w tle.
Prawdziwe.
O, to nie są prawdziwe kwiaty.
Nie są prawdziwe.
O nie!
Też dopiero teraz zauważyłeś.
Dzieje się tak zwany chaos.
O. No właśnie, posłuchajmy wreszcie.
Czy nie chaos, ale tak zwany chaos.
Tak zwany chaos. Posłuchajmy przez chwilę.
Jest to chaos tak zwany sztuczny, szykowany pod jednego człowieka, abyście uwierzyli, że on jest dobry.
Mhm.
On jest promowany po prostu,
Soros? Nie.
Nie spróbowałem.
lecz nie zdradzę imię, czy na, według Nostradamusa.
Tak.
Trzecie imię Antychrysta. Bo on powiedział, Hitler był, Nostradam, no, Napoleon,
Tak.
Napoleon.
przepraszam, Napoleon, a trzeci, no to jest Mabus.
I?
Ale zanim do tego przejdziemy, zwana technologia,
I co?
Jest tak jakby i tak zwane.
<laughs> Jakby tak zwana mamus.
yy, znaczy sposób wykrycia, który podał Nostradamus yy, i opisał tego człowieka.
Tak, tak. Proszę kontynuować.
Tak, proszę kontynuować.
Jakbym był psycho... Jakbym był psychoterapeutą, to tak.
Go. Po angielsku go.
Jest, go on, please.
Tak, go on, please. A potem on mówi, ja mam wrażenie, że pan mnie nigdy nie słucha. Tak, tak. Pan mówił, pan mówił. No to co mówiłem ostatnio?
No, ostatnio pan opowiadał.
No to powiedziałem przed chwilą. Jakie jest imię antychrysta?
To pan ma mówić. Ja jestem od słuchania. Coś mi się wydaje, że dwieście złotych za godzinę to jak krew w piach.
I wejdzie z tym właśnie swoim, yy,
Tak, krew od razu.
A, ja wiem, dlaczego Włod nienawidzi Petera Nowotnego, bo zobaczył to ujęcie, gdzie on jest w skarpetkach do sandałów. To jest element przebrania. To nie są jego prawdziwe ubrania. On jest tutaj przebrany za typowego Polaka, więc go zostaw. Jest wszystko git.
Zobacz, każdy może się przyjść i tutaj podzielić wiedzą, ale też nie każdy będzie z taką uwagą słuchał tego wszystkiego.
Tak.
było pokazane nawet świnia, która była przez niego zaczipowana, to było dość mocne.
Gdzie to było pokazane?
No rzecz.
W którym, w którym artykule?
Ale ty nie czujesz w ogóle proroctw, ani horoskopów. To zawsze chodzi o to, żeby powiedzieć to w taki sposób, żeby wszystko się sprawdziło, żeby nic nie zostało powiedziane.
No dobra, ale pan Peter...
Mobus.
Mabus. Pan Peter, jak to mówi?
Mabus.
<laughs> Mabus Wład!
Już to powie...
Pan Peter, jak on tu jest, no to on raczej wierzy w to, co mówi i nie mówi tego na żarty, ani ten, tylko jest poważnie...
Nie.
No tak.
Nie.
Co nie?
Że oni są zakłamanymi totalnie, nie wierzą.
No ale wiesz... Nie.
Nie wierzą.
To po co przychodzi do tego programu?
Bo widocznie jakieś P D F-y sprzedaje w sieci.
Tego ma. P D F.
No oczywiście, że tak.
P D F.
Będzie maleńka, szara płytka, kartonik.
Słuchasz?
Więc ludzie, którzy będą ją odbierać, yy, dzięki urządzeniu będzie nanoszony promieniem izotopowym niewidzialny tatuaż.
Płytka. Kartonik.
Ludzie po prostu nie będą widzieli, bo to będzie ukryte.
Niewidzialny tatuaż. Niewidzialny tatuaż.
Panie Peterze, mówienie tego typu rzeczy nie daje nic dobrego, wprowadza jedynie strach i poczucie zagrożenia u ludzi, z którym nic nikt nie może zrobić, bo w sumie nawet nie wiadomo ani z czym, ani z kim, ani kiedy, ani po co walczyć.
Jak to daje? No ale tak ma być.
Jaki jest, panie Peterze, jaki jest cel tego? Czy pan chce dobrze dla ludzi, czy pan chce źle dla ludzi?
No, chcę dobrze dla ludzi, bo złamał
Chce ich ostrzec.
Drugiego etapu, ponieważ system, czyli tak zwane um, te um, kamera.
Tak. <laughs> Człowiek, jak ktoś jest ekspertem w telewizji, mówi, no, jakby te, te tak zwane...
Te, takie, te, takie tynksy.
Czekaj, zapomniałem.
<laughs> Tynksy takie.
Według ciebie już jest bakteria podana u większości, u nikogo?
Nie.
<laughs> Włod, według ciebie ten zarodnik bakterii już został wstrzyknięty połowie populacji ludzkości?
Kiedy to się stanie, antychryst zabije papieża i zabierze jego miejsce w Watykanie.
I pojawia się ciągle
Jest ciekawe.
To jest ciekawe.
pytanie, wiesz...
<laughs> To jest najlepszy prowadzący świata, że on potrafi normalnie usiąść, zmienić teraz nogi z jedną na drugą i w środku tego p***nia zrobić tak.
To jest tak jakby mm, tak zwany tak, taki ten dynks, o którym mówiłem.
No to jest interesujące. Termowizyjne.
Termowizyjny właśnie. I Lucyfer zabije papieża, zajmie jego miejsce i będzie współpracował z rządem światowym.
To jest ciekawe. A nie zmyśla pan zupełnie nic a nic?
Jest ten dynks i on...
No przestań ludzi szkalować tylko dla ich, za ich wybory fas- faszynistowe.
Nie przeszkadza mi, że ktoś chodzi w skarpetkach do sandałów, ale jak idziesz do telewizji, do programu gadać o antychryście, to się ubierz ładnie.
Ale?
V T V wypromowało wiele znakomitych metod wspomagania.
To jest outro? <laughs> Proszę, kontynuuj.
Jeżeli mogłeś obejrzeć to nagranie, to w ramach wymiany energii udostępnij ten program. Zostaw like lub komentarz, subskrybuj kanał lub wspieraj działalność poprzez wpłatę na konto fundacji lub PayPal.
Bye.
Stop, stop, stop. Miało być w ramach <laughs> wymiany energii, a nie wpłacania pieniędzy na PayPal.
Drodzy Państwo, musimy kończyć ten odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie jego. I w ramach wymiany energii <laughs> chciałem wam zaproponować like, łapkę w górę, jeżeli chcecie.
Zostawcie like.
W ramach wymiany energii.
Ale to wyłącznie wymiana energii.
Na dole jest link do zrzutki na moje Porsche. Także <laughs> w ramach wymiany energii to możecie wpłacić. Bardzo serdecznie wam dziękujemy w ramach tejże wymiany energii. Peter Novotny, Rachel, Michel Birachel, a wy pozostańcie.
I raz Michel Birachel. Nie mam siły już na to nie.
Musisz to jedno słowo tylko.
Lekko.
Umiem.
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 Lekko.
Stronniczy.
Wspieraj działalność poprzez wpłatę na konto fundacji lub PayPal. To bardzo ważne.
To bardzo ważne.
Dziękuję wszystkim za aktywne wsparcie.